Cześć, jestem Adrian, nie piję od tygodnia i jest mi z tym dobrze. O, o!
Moi mili, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam naszych sponsorów po mojej prawej stronie, po mojej lewej wszystkich przybyłych uczestników z bardzo daleka i z bliska. Grzybek, weź nie zagłuszaj na chwilę, proszę cię.
Rozpoczęliśmy pracę nad rozkładaniem jadalni naszej klubowej, gdyż podyż, ponieważ jeszcze nas nie stać na profesjonalne takie pierdolniki i musimy się po prostu januszować troszeczkę, ale polecamy się na przyszłość. Grunt, grunt, to, grunt to dobra zabawa i grunt to zajebiste pomysły, bez tego ani rusz. O, o!
On by się jeszcze w normie mieścił, nie?
Tak. Nie, u nas jest... Więc.
Ja cię widzę.
Jak idziesz, przejdziesz, dajmy na to, jesteś w Biedronce, przechodzisz przez jezdnię.
Takie triki.
Dawaj Maniek, to już się kameruje, nie masz czego skakać. Łukasz, skacz z kamienia.
Co?
No nie mamy roweru, to trzeba z czegoś skoczyć. O. Nagrajmy przyrodniczy film o siorbaniu lemoniady.
Ja mam pomysł, ja mam pomysł. Ja bym go wziął, ja go mogę spierdolić z wyżki. Ale powiem wam jedno, kurwa, coraz dziwniejsze robią te wstępy do pornoli.
Nie, ja nie będę występował w
No te, nie, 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 nie chuja. Na spotkaniu Pola Workera ty, wszędzie ty.
y...
Spierdalaj gadać.
Tak, i zawsze na motopikniku kto?
D J, Wodzirej to kurwa gada.
Tak. D J Wodzirej w jednym, Czubówna.
Masz to, masz to w palcu to.
Jednym.
Czytała Krystyna Czubówna.
Tak.
Who run it? Who run it? Who run it? Who run it?
Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? Who run it? These bitches ain't running. Run shit with y'all mouth, cause the first hater step the first hater getting toast. These bitches ain't running. Run shit with y'all mouth, cause the first hater step the first hater getting toast. These bitches ain't running. Run shit with y'all mouth, cause the first hater step the first hater getting toast. These bitches ain't running. Run shit with y'all mouth, cause the first one y'all step the first one, I'ma toast. These niggas got plenty yellow, but they ain't got plenty guns. I'm busting out luxury cars, still got these hoes on the run. I'm hearing plenty mean words, but ain't no actions to prove. We can do straight war for war. We can do
A je, dawaj na zimnym.
Your jaw diamond rings. Bitch, don't hate me, hate the bank. For stacks of cheese that I take, or hate my shiny respect.
Szybkie czytanie. Nie słyszę. Ale jestem pewien, że naprawdę nic nie słyszę.
Coming like this, up in your mouth like a bitch. Text me when you think of me, I'm bread and water.
What's the business? It's that player that you love to hate. Always see come out the bank. Always have to mention my name when you hide on the drink. Catch up with this boy you can't, cause you know I'm holding rank. When you see the platinum Rolex with the ice and make it faint.